Hej, dzisiaj już przedwczoraj dostałam nowe, coś z Monster High nowe, więc dzisiaj chciałabym wam w tym filmiku pokazać te nowe coś Monster High. Pierwsze zaczniemy <clears throat> od gazetki. To jest moja nowa gazetka z Monster High. Prezenty zaraz wam pokażę. I ona w środku jest taka. Tu tak wygląda. Tu tak. To jest teraz pamiętnik Rebeki Steam. Tu jest zwierzątko. Tu jest takie coś do wypełniania. Nie wiem. Jakiś radny chyba na nowy rok. Komiks o jajkach, co opiekowali się. Tutaj znowu jakiś, trzeba coś wypełniać. Znaczy, jak się wypełni, to zobaczy się, co potem wyjdzie. Następny komiks, coś Gulia, coś tam, ten, nie pamiętam. Tu jak można się ubrać tak po wiosno-zimowym porze roku. Jak tutaj się rozruszali, takie buty ubiera, na szaro. A tu jak Cupid, Laguna Blue <clears throat> i Ghoulia Jazz, jak się one ubierają takie buty. Coś podobnego. Żeby podobnie do nich wyglądać. Taki jest plakat Franki tym razem. Tu jest pamiętnik Rochelle, znaczy, kurde, ciągle tam mówię. Rebeki Steam, a tu jest, jak można zrobić bransoletkę znowu dla Frankenstein. Tu jest wszystko w pamiętniku Rebeki Steam. Tu można sobie samemu wypełnić taki pamiętnik. Tu jest rozwiązywanie różne zagadki, takie wiecie. Tu jest taki nie wiem, no tom drugi już jest. Tu jest coś do wypełniania znowu. Tu jest takie, wiecie, oceny takie, co można oglądać, takie podobne coś do Monster High. Można wygrać lalki też tutaj. Tutaj są. To są tym razem wszystkie lalki te Monster High. Tu jest wszystko, cały horoskop. Tu jest poczta. Miałam wysłać list, ale no... Chciałam wysłać na e-mailu, ale nie dało rady jakoś. Więc pocztą bym musiała wysłać, ale bym musiała napisać inny list. No tutaj są różne listy. Coś, no, tak to nowa gra znowu wyszła. No i następny będzie taki super szal. Oczywiście kupię jeden szal z tą gazetką. Takie Cupid tu będzie. To takie fajne.
Okej. To do tego były, jeszcze tego nie rozpakowywałam, chociaż kupiłam już to dawno, dawno, dawno temu. Lakiery. Żeby mi się nie zgubiły z Monster High. Po prostu nie otworzyłam, żeby mi się nie zgubiły. No i na paznokcie takie czaszki. Jeszcze do tej gazetki były takie super naklejki. No, teraz coś innego pokażę. To jest takie coś do wyklejania. Takie coś do wyklejenia, widzicie? To tutaj takie fajne jest, bo to jak się tak przewraca, to się tak rusza. Widzicie, tak się trochę rusza. Tam woda jest. Się tutaj przykleja. Takie różne. I tu z tyłu jest taki szafka i tam można przyklejać naklejkę. Tu mam tylko jedną z czaszką. Na razie. <clears throat> Teraz będzie najlepsze. Do tego była szczotka. Może to już będziecie wiedzieć, co to będzie. Pamiętnik. Potem wam pokażę, jakie tam jest imię. Że tak będzie. Torebka. Taka fajna. Już się domyślacie pewnie. Takie zwierzątko. I superowa normalnie lalka Rochelle Goy. Okej. Ona jest super, superowa. Dostałam ją wczoraj. Nie miałam czasu, żeby zrobić filmik. Więc teraz robię. Ona tak jakoś wygląda. Jej się te skrzydła tutaj odczepiają. Czekaj. O. Widzicie, tutaj się odczepia. O dobra, przypomnę za chwilę. No i ona tak wygląda. No i pamiętnik to tak wygląda. Przy Rochelle Goy. I strasznie się cieszyłam z tej lalki. Normalnie szok. No i czarny ma oczywiście stojak. No, prześliczna jest po prostu. No, to na tyle dzisiaj by było z tych wszystkich nowych rzeczy. To wszystko tak wygląda. No. No to jakby to tyle. No to pa.